W podrzeszowskiej Jasionce zakończyła się czwarta edycja Kongresu 590. W wydarzeniu wzięło udział kilka tysięcy osób. Przez 2 dni politycy, naukowcy oraz przedsiębiorcy dyskutowali m.in. o energetyce, bezpieczeństwie oraz infrastrukturze.
Przy okazji czwartej edycji Kongresu 590 z uznaniem chciałem zauważyć, że każda edycja gromadziła coraz większą liczbę gości, przedsiębiorców, polityków, ekspertów, fachowców. Dlaczego, można się spytać? Polscy przedsiębiorcy zostali zauważeni przez rządzących, stali się ważną grupą w budowaniu narodowej gospodarki. Świadczy o tym rokroczna obecność w Jasionce najważniejszych osób w państwie.
Naszym najważniejszym celem jest podniesienie poziomu życia Polaków, mówił pierwszego dnia wydarzenia prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Chcemy to osiągnąć poprzez mądrą politykę, chcemy to osiągnąć poprzez dobre rozwiązania legislacyjne, ale przede wszystkim chcemy to osiągnąć poprzez rozwój polskiej gospodarki.
Kongres 590 to jedno z najważniejszych wydarzeń gospodarczych w Polsce. Jego nazwa nawiązuje do prefiksu kodu kreskowego, którym oznaczone są towary wytwarzane lub dystrybuowane przez polskie przedsiębiorstwa.